Cześć. Wygrał odczyt energetyczny w ankiecie. Choć hipnoza cieszyła się również wysokim powodzeniem. Jednak to o odczycie dziś powiem kilka słów. Zanim spotkam się z klientem, to sprawdzam, łączę się z nim energetycznie, czy taki przekaz jest możliwy. Jeśli tak, to oczyszczam przestrzeń energetyczną, przygotowuję swoje narzędzia pracy, to znaczy kamienie wysokoenergetyczne, opaskę na oczy, żeby lepiej widzieć w ciemności, no i oczywiście świecę. Jeśli dojdzie do takiego spotkania, to siadam sobie przy takiej osobie, dostrajam się energetycznie i czuję, czy jest już czas na połączenie i dotykam dłoni, dotykam, dotykam rąk, nadgarstków i czasem jeszcze potrzebuję ostatniego, ostatniej zgody, ostatniego tak na połączenie, bo czasem coś trzyma, czasem ktoś nie chce podświadomie czegoś puścić i potrzebuje tego ostatniego zgadzam się na odczyt. Więc nic bez waszej e, zgody nie jest możliwe. No i zaczynam widzieć symbole, zaczynam widzieć obrazy, zaczynam widzieć sceny. W przeciwieństwie do hipnozy nie jest tutaj potrzebna e, rozmowa wstępna, bo klient jest cały czas aktywny, cały czas mogę z nim rozmawiać, może on mi zadawać pytania. Ile czasu trwa takie spotkanie? Godzinę, półtora. I oczywiście może y, nagrać sobie ten odczyt audio i zabrać go ze sobą i pracować z nim, jeszcze raz posłuchać.
Odczyt przede wszystkim daje rozwiązania na tu i teraz, a także wskazuje drogę danej osobie, dokąd powinna pójść.
Jeśli udało mi się przybliżyć Wam, na czym polega odczyt energetyczny, to bardzo się cieszę. A jeśli jeszcze macie pytania lub ja o czymś zapomniałam powiedzieć, to bardzo proszę zadajcie pytania w komentarzach. I jeśli jesteście gotowi na spotkanie jeden na jeden, na odczyt energetyczny, to zapraszam serdecznie.